Matematura.pl. Interaktywny kurs i zestawy zadań maturalnych z matematyki online. Program przygotowujący do obowiązkowej matury z matematyki. Aplikacja obejmuje wszystkie umiejętności wymienione w standardach egzaminacyjnych i wszystkie typy zadań maturalnych. Cały materiał został podzielony na 24 tematy. Ich realizacja gwarantuje powtórzenie wszystkich wiadomości potrzebnych na maturze. Część merytoryczną programu opracowali autorzy Matematyki z Plusem, najbardziej popularnej serii do nauczania matematyki w Polsce. Matematura oferuje trzy tryby pracy: tryb kursu, tryb dowolny i rozwiązywanie zestawów maturalnych. W trybie kursu użytkownik po kolei, temat po temacie, realizuje program przygotowany przez autorów. Każdy omawiany temat zawiera trzy części: teorię, lekcję i zestaw zadań. W ramach lekcji program proponuje proste ćwiczenia kontrolne, sprawdzające wszystkie podstawowe umiejętności z danego tematu. Poziom trudności kolejnych ćwiczeń jest dostosowywany do wyników użytkownika. Po zakończeniu lekcji użytkownik rozwiązuje zestaw zadań składający się z zadań zamkniętych i otwartych, podobnie jak na maturze. Warto zaznaczyć, że w bazie programu jest kilka tysięcy zadań, w tym także zadania z informatora maturalnego. W trybie dowolnym użytkownik sam decyduje, jakich treści chce się w danym dniu nauczyć. Spośród wszystkich tematów użytkownik wybiera zagadnienia, które uważa, że powinien jeszcze przećwiczyć, a program generuje odpowiedni zestaw zadań. Niepoprawnie rozwiązane zadania trafiają do worka zadań. Można wrócić do nich później. Trzecia możliwość pracy z matematurą to rozwiązywanie zestawów maturalnych. Zestawy są wzorowane na prawdziwych zestawach egzaminacyjnych. Każdy z nich składa się z 33 zadań z różnych tematów. Podczas rozwiązywania zestawów, tak jak na maturze, mierzony jest czas. W ten sposób uczeń oswaja się z formą czekającego go egzaminu. Dzięki raportom z pracy i rozbudowanym statystykom, każdy użytkownik programu może porównać osiągnięte wyniki ze średnim wynikiem pozostałych użytkowników oraz ocenić swoje umiejętności i tempo pracy na tle maturzystów z całej Polski. Warto polecić matematurę wszystkim maturzystom.